Cześć, witajcie, z tej strony Bartek. Witam Was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie. E, dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Łuba ze spinningiem, jest dzisiaj szóstego maja. E, będziemy próbowali za szczupaczkiem pochodzić. E, moją, moją wędką będzie Mikado Explode Light Spin dwieście siedemdziesiąt centymetrów, od pięciu gram do dwudziestu pięciu gram wyrzutu i kołowrotek Mistral Focus F D dwadzieścia z nawiniętą plecionką Mistral Shiro. No i wolframik dwadzieścia pięć centymetrów Mikado do dziesięciu kilo. E, na razie mam założone takie perłowe kopytko, e, może wam bliżej pokażę, e, relaksa standardowe i próbuję, zaraz będziemy zmieniać przynętę. Pokażę wam, jakie mniej więcej będę teraz przynęty używał. Ja ogólnie miałem parę filmów ze spinningu nagranych, ale nie było ryb, nie chcę takich filmów wstawać, was zanudzać nimi. Jeżeli będzie, e, może zrobię ankietę teraz, będziecie mieli pod filmem pewnie, czy chcecie takie filmy i one będą jako niepubliczne i taki bonus ekstra dla widzów, jeżeli ktoś chce to obejrzeć. A ja teraz zmieniam przynętę i bierzemy się do spinningowania. Na razie jesteśmy w takiej miejscówce, w takiej miejscówce jesteśmy nad jeziorkiem Łuba. E, no i za chwilę zmieniam przynętę i zaczynamy obrzucać ponownie miejscówkę. Może jeszcze z dwie, trzy miejscówki to obejdę, ponieważ nie chcę, bo rower, rowerem przyjechałem i z rowerem jest ciężko tutaj w ogóle. Teraz go przypiąłem, ale do drzewa, ale to jest taki chyb, można powiedzieć chyby, chybliwy sposób, bo może mogą być tu jacyś, jacyś złodzieje, a dzisiaj jest wtorek, więc... No i zaczynamy zmienianie gumy. Dobra, będę zmieniał teraz przynętę, mam tutaj wolframiki. I tak myślę, że dzisiaj szczupak troszeczkę gania e, drobnicę, więc założymy sobie e, takiego soft playa, to jest chyba śnięta rybka, czy śnięta płotka, jako nie wiem jak to się nazywa. Na główce osiem gram, siedem gram mustada, jest to dziewięć i pół centymetrowy soft play, lub założę e, twisterka takiego też, można powiedzieć, podobnego e, kolorowo, kolorami do płotki, czerwony ogonek i żółty korpus, wykonany do zbrojką z kotwiczki. No, no to może założymy jednak tego soft playa. Mimo to, że powinno się teraz mniejszych przynęt używać, to ja wezmę taką płoteczkę, bo widzę tutaj co chwilę spławiające się małe rybki, które po prostu uciekają przed drapieżnikiem, czyli szczupakiem.
I może okazać się soft roll play skuteczny. No i przechodzimy do łowienia. Soft roll play za założony i lecimy dalej. Nie umiem dobrze techniki opadu, więc e, nie będę próbował. Soft roll play bardzo ładnie pracuje, ten dziewięćdziesiąt pięć centów na główce siedem gram. A znowu łabędź, który mnie prześladuje od X X czasu. To nie do mnie. Nie wziąłem dzisiaj kaloszy, bo po prostu miałem wypchany dość plecak i nie chciałem się obciążać do tego plecaka. Myślałem, że było to branie, lecz był to zaczep najprawdopodobniej, bo e, to jest jeziorko leśne, tutaj dużo gałęzi leży na dnie i po prostu ciężko jest stwierdzić branie. Czy jest to branie, czy jest to zaczep. Te łabędzie są, słuchajcie, dzisiaj tak wytresowane, że o, idealnie rzuciłem. Rzucam bokiem, bo nad samą gałęzie. Zobaczcie, czy w ogóle prowadzenie soft roll playa okładem ma jakiś w ogóle sens. Raczej nie, bo przy jakiejś tam prędkości prowadzenia przynęty po prostu przestaje pracować. Widziałem chyba przed tym szczupaczka, jak łowił mojego soft roll playa. Nie wiem, czy nie założymy obrotówki, obrotówek, bo po prostu mamy dzisiaj dzień dość słoneczny i strasznie fale odbijają promienie słońca i po prostu szczupak może polubić coś takiego. Obrotówka tutaj jest Na, na odbijane promienie słoneczne. Szczupaka wabi, a jednocześnie drażni. Bardzo ładnie te soflokleje pracują. Już nie będę zakładał, to nie źle zrobiłem miejsce niestety. Teraz chyba zmienimy miejscówkę, albo jeszcze raz zmienimy przynętę. Dobra, idę teraz na następną miejscówkę. Założyłem gumę Mans Predator trzy, taką zieloną. I zob- idziemy zobaczyć, czy coś będzie brało. No, będą rzuty widać. Tu wędkarze są, więc nie będę nagrywał. Idziemy dalej. Słuchajcie, praktycznie wszystkie miejscówki są pozajmowane. Idę zobaczyć jeszcze jedną. Tutaj bratu ostatnio wyjmowałem szczytówkę. Może tutaj będzie wolne. Z tej strony praktycznie wszystkie miejscówki przy trzcinie, gdzie ja zamierzałem tutaj rzucać. Następna zajęta. Już chyba dalej nic nie będzie. Zamiatam. Dobra, jestem z wami z powrotem. Hmm. Wyszedłem na inną miejscówkę, wcześniej łowiłem na plaży, ale wam tego nie pokazywałem. I, i, i e, straciłem jeszcze jedną gumę Budmatika siedem i pół centymetra, takiego perłowego. Fajny był. Czy na drzewie straciłem. Strasznie ciężkie tutaj są techniczne rzuty, trzeba wykonywać. Tam gdzie niegdzie jeszcze wykonywałem trudniejsze po drodze. Jak widzicie, po drodze to się zatrzymywałem. Tego nie nakręciłem. Tam między trzcinami trzeba było przynętę prowadzić. Na razie łowię na e, taką wyłowioną algę. Po prostu znaleziona na łowisku.
No i próbujemy cały czas. Teraz zrobiłem sobie chwilę przerwy. Z tego co widzę, tutaj spinningujący też nie mają jakichś efektów. Czyli na razie wyprawa jest na minus. Robię sobie chwilę przerwy, muszę się napić. I potem do Was wracam. I z tego jeziora zapewne niedługo jak skuter naprawię. Będą filmy spławikowe, gruntowe. Także powinno być fajnie. Jak widzicie, taka alga, mam jeszcze jedną algę. No i co? Posiedzę tu jeszcze trochę, gumę, jakiej, gumę jakąś założę. Próbowałem na jasne, jaskra, jask, jaskrawe zielone, ciemne, typu bandit, białe, coś wyglądające jak płotka, po soft Tak. Totalnie nic. Tutaj gdzieniegdzie spławik łowią i coś tam jest, takie płoteczki. A tak to nie. Teraz spróbuję na Dragon Phantom. W takiej kolorystyce. Na główce siedmiogramowej. Stada. Zmieniam jedną stajnię, ponieważ jest dużo zaczepów.
Hmm. Słuchajcie, dzisiaj efekty są strasznie, strasznie marne. Nic nie ma. Straciłem na dodatek jeszcze dwie gumy. Jedną z Savage Gear Soft Play. I chyba będę kończył, ponieważ już mi ręka boli od rzucania. Kij jest dosyć ciężki. Chociaż jeszcze może wykonam z dziesięć rzutów tutaj na tej miejscówce tą gumą. I zobaczymy, czy w ogóle coś jeszcze... Może jedno pchnięcie dzisiaj zrobiłem, dosłownie jedno. A tak to zero praktycznie aktywności szczupaka, gdzieniegdzie ryba się spławia, ale to raczej biała. Widziałem ikrę przy trzcinach jakiejś ryby. Nie wiem. Spróbuję teraz poprowadzić takim dynamicznym opadem. Też jest tu dużo zaczepów. Nie umiem do, dobrze techniki opadu, praktycznie wcale jej nie umiem. Próbuję na razie się uczyć. Nie umiem tych podbić takich zrobić.
Bliżej. Tam panowie na łódce pływają i także nic, zero efektu. Teraz troszeczkę ładniejszym układem. Próbowałem również dzisiaj za traktorem rybą szczupakowym i także nic. Tak jakby te szczupaki zaczarował tutaj. Idzie burza. Tak mi się wydaje przynajmniej. A ja jestem rowerem. Pchnięcie mnie. Drugi. Dobrze, więc ja już będę się zbierał. To były moje ostatnie rzuty. Eee, pamiętajcie o subskrypcji kanału, jeżeli spodobał wam się ten filmik oczywiście i inne nasze filmy, by być na bieżąco z naszymi filmami. By zostać naszymi widzami. Pamiętajcie, to jest darmowe, nic was to nie kosztuje. Samo danie łapki w górę, bo to nas motywuje do dalszej pracy nad naszymi filmami. Oraz e, w komentarzach, co możemy poprawić, co robimy źle. Pozytywnych, by pochwalić nas, to też nas motywuje do dalszej pracy a, i by ulepszać te nasze filmy. A teraz się z wami będę żegnał. Cześć i na razie.